Ja widzę to, co nagrywam.
Tak. No i teraz nagrywasz mnie, o. No i co? Trzymaj, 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 trzymaj. Tak, o tak. O, no więc jesteśmy na polowaniu, używam GoPro. Po raz pierwszy zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ten cały, ten. To są bażanty, 5 bażantów, które własnoręcznie ustrzeliłem. You can go if you want, it's no problem.
Well, I want to keep up with these guys.
Oh, okay. That's one of our guides, very nice guy. No i teraz możesz, wiesz, o właśnie. Czerwony guziczek naciśnij, żeby to skończyć nagrywanie.
You've got 5, you got like 4 or 5, I've got like 4 or 5.
And four got away. That one what
And one's the one that was
Yeah, I don't think that wasn't
Oh, no.
Także wystarczy, wystarczy.
That must have been shot on the other side of the road.
Później wam pokażemy.
Maybe over
Bye bye.
What do you call it? Type of hog. Yeah, type of hog. Little four-horn. Feral hog.
One równo idą. One muszą biec. Tam gdzie na otwarciu, to nie pokazane, że niemożliwe. Pattern ma to, jeżeli się rozbija.
A już on ma kurwa ze 40 lat.
Ja się tam na broń nie dam, ja w wojsku tylko broń miałem.
Okej, no więc się to tak chodziliśmy po tym polu. O, tam jest to pole. To jest takie, o, jeszcze strzelają. Zaraz Ewa przyjedzie odebrać nas. I ten, no pogoda jest śliczna. Upolowałem 6
We don't want to go this.
stuprocentowych, a jeszcze dwa ustrzeliłem, no ale to się nie będę kłócił z nikim.
I don't think we're supposed to because there's people hunting it already.
<laughs> Później nagram, jak będę to rozkładał je.
Right.
Jakbyśmy się jeszcze raz przeszli do tych
Dobra. Okej, dobrze. To jest to, co upolowałem. 6 bażantów własnoręcznie i dwa czarne, bo są bardzo rzadkie bażanty. Dwa czarne. Dwa samce. O, kolorowe. I dwie samiczki. Jeszcze ciepłe. Wszystkie ładnie trafione, nie są po rozpieszczy prostego. O. Ładne bażanciki. <laughs> Okej. I to są, no ja wiem, to jest chyba samiczka też. Więc to tak wygląda. No. Idę teraz oddać te bażanty, później one będą patroszyli, no i zobaczymy, co z nich zrobią. W każdym razie na razie, ba, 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 bye. I wyłączyć.